Czy podatki mogą być jeszcze bardziej skomplikowane? A czemu nie? Wyobraźmy sobie sytuację, że Unia Europejska postanowiła zadbać o swoich obywateli i wprowadziła obowiązek rejestracji, kto i ile pije alkoholu.
Piję, bo lubię.
Coś jeszcze nie na tym etapie, ale już jest w Norwegii. Jak ktoś za dużo alkoholu kupi, to przychodzi do niego opieka społeczna, sprawdzić, czy przypadkiem nie ma jakiegoś problemu alkoholowego.
Napiłby się pan?
Ojej.
Ale rozwijmy ten pomysł. Wyobraźmy sobie, że organizujemy imprezę, nabyliśmy alkohol, będą ludzie pić wódkę, będą pić piwo i co z tego wyniknie?
One eternity later.
Zatrzymuję, bo to jeszcze trochę potrwa. Przeanalizujmy, co tu się wydarzyło.
Here I come.
Adam zorganizował imprezę, kupując za ten cel 1 litr wódki i 4 piwa. Będzie musiał się z tego rozliczyć, zatem przygotował specjalny protokół. Ponieważ pili w kieliszkach 40 ml, a muszą prowadzić ewidencję w megagramach, jedna kolejka to 400 tysięczne megagrama. Najwyraźniej Czwartek spóźnił się trochę na imprezę, ale odrobił to w drugiej kolejce, pijąc karniaczka. W tym czasie Darek pił swoje piwo, a jak widzimy, tutaj przewróciła mu się jedna butelka i wylało się całe piwo i to poszło w stratę. Tu widzimy sytuację, kiedy Adam minął jedną kolejkę, a tu mamy odnotowane sytuację, kiedy Bartek poprosił o wypicie połowy. Tu mamy sytuację nadzwyczajną, albowiem rozlało się coś po stole, nie wiemy dokładnie ile, ale będziemy wiedzieć o tym później. Kiedy impreza się skończyła, wszystko zostało podliczone, zmierzone, ile pozostało tego alkoholu i stwierdzono stratę w wysokości 20 ml, co najprawdopodobniej jest związane z rozlaniem po stole, zatem wszystko się zgadzało. Kiedy Adam będzie się rozliczał ze swojej imprezy, będzie przedstawił swój raport i wszystko będzie ładnie wykazane. Natomiast każdy z uczestników tej imprezy będzie mógł w sprawozdaniu podać, ile wypił alkoholu i zapłacić z tego tytułu stosowną akcyzę. Wydaje się to idiotyczne i takie miało być, ale część przedsiębiorców nie śmieje się z tego przykładu, albowiem część przedsiębiorców musi robić sprawozdania BDO, w których mniej więcej takie rzeczy są robione, nie dotyczy to tylko alkoholu. Czy chcecie żyć w takim świecie, gdzie prowadzimy takie ewidencje? Ja nie. Pewnie powiecie, że mało kto będzie robił protokół imprezy, ale co stoi na przeszkodzie, żeby była jakaś aplikacja, gdzie naciskamy przy każdym wypitym kieliszku jedno kliknięcie. Do tego prowadzi świat biurokratów. Ja nie chcę w takim świecie żyć. A wy? Przemyślcie to.